Podczas gdy mysz, jedna z najmniejszych mieszkańców lasu, jadła pyszne śniadanie, zaczęto pukać do jej drzwi bardzo nerwowo. Kiedy mysz podekscytowana otworzyła drzwi, zobaczyła przed sobą smutną sarnę. Ach, myszko, musisz mi pomóc. Stało się coś bardzo złego.
Co się stało, Sarenko?
To przez lwa. Mysz zaczęła drżeć, gdy tylko usłyszała słowo lew, bo bardzo się go bała. Ponieważ ja jestem królem całej dżungli, to teraz jest to mój dom. Powiedział i zabrał mi mój dom, a teraz jestem bezdomna. Wszyscy, których prosiłam o pomoc, aby odzyskać mój dom, uciekli.
Ponieważ jest lwem. Wszyscy się go boimy.
Ale ty nie jesteś jak inni. Jesteś odważniejszy i mądrzejszy. Proszę, pomóż mi. Po chwili zastanowienia mała mysz zgodziła się, aby pomóc swojej przyjaciółce. Wyruszyli razem. Lew rzeczywiście pogrążony był w głębokim śnie w ogrodzie sarny. Mała mysz chciała szturchnąć lwa, żeby go obudzić. Ale kiedy lew się poruszył, mysz natychmiast cofnęła się ze strachu. Tym razem jednak próbowała go obudzić, ciągnąc za grzywę. Lew tak bardzo chrapał, że mysz zakrywała uszy i pozostała tam, gdzie była z powodu strachu. Podczas gdy mała mysz długo się rozglądała za cienkim patykiem do obudzenia lwa, jej ogon dotknął wąsów lwa. Chrapiący lew nagle się obudził.
E? E? Eciu!
Lew, zły, że obudził się z przyjemnego snu, stanął twarzą w twarz z myszką. Wstał w gniewie.
Dlaczego mnie obudziłeś? A może przyniosłeś mi jedzenie, co? Powiedz mi!
Jedzenie? Nie. Nie, proszę pana.
Jak śmiesz wchodzić do mojego ogrodu?
Sarna. Cóż, mm, proszę pana.
Co się stało?
Uciekła w góry.
Więc ty też powinieneś uciekać, bo teraz zamierzam cię pożreć.
Ryk lwa odepchnął małą mysz bardzo daleko.
Lew poszedł spać dalej, tam gdzie spał wcześniej. Następnego dnia mysz zebrała całą swoją odwagę i wróciła do ogrodu sarny.
Czy nie mówiłem ci, żebyś trzymał się z daleka?
Tak, tak, powiedziałeś, ale...
Więc?
E, ja, ja chciałem się zapytać, czy, czy widziałeś dom, który zbudowała hiena?
Co jest nie tak z jego domem?
Jest dużo większy i bardziej majestatyczny niż twój. I ma ogromny ogród pełen drzew i piękne trawy dookoła.
Naprawdę?
Lew chciał zobaczyć ten dom, który był o wiele lepszy niż dom sarny.
Pospiesz się, zabierz mnie do wspaniałego domu hieny.
Pomimo że mysz drżała ze strachu, przyjęła prośbę lwa. Po jakimś czasie w końcu dotarli do domu hieny. Jednak nie był to wspaniały, duży dom, ani ogród pełen drzew. Dom hieny był po prostu małą i bardzo zwyczajną dziurą.
Ty kłamliwa myszo! Zjem cię! Chodź tutaj!
Zdając sobie sprawę, że został oszukany, lew podbiegł do myszy.
Ups.
Lew biegł nad kłodami, podczas gdy mała mysz biegła przez środek. Gdy lew już miał chwycić mysz za ogon, mała myszka szybko wspięła się na drzewo.
Proszę, królu dżungli, to nie moja wina. Chciałem tylko pomóc sarnie.
Lew jeszcze bardziej się rozgniewał i zaczął potrząsać drzewem swoimi gigantycznymi łapami.
Pospiesz się, ty mała myszko!
Podczas gdy mysz miała właśnie wślizgnąć się pomiędzy łapy lwa na kołyszącym się drzewie, pod stopami lwa przeszło stado jeży.
A, a, aj, o, au.
Chociaż lew próbował pozbyć się jeży, ich kolce kłuły boleśnie. Korzystając z tego, mysz zeskoczyła z drzewa w sam środek stada jeży i uciekła. Właśnie wtedy, gdy mysz myślała, że uciekła lwu, usłyszała głośne kroki i rzuciła się do bagna ze strachem. Ponieważ jednak mysz była bardzo lekka, szczęśliwie dotarła do brzegu. Jeśli chodzi o lwa, jego stopy utknęły w bagnie, w chwili, gdy do niego wszedł, aby złapać małą myszkę.
Ugh, co to jest? Nie ruszaj się, bo będziesz tonął dalej. Nie skorzystam z twojej rady.
Mysz, która chciała pomóc lwu, wzięła kawałek gałęzi z boku i trzymała go w kierunku lwa.
Lwie, trzymaj się tej gałęzi. Wyciągnę cię i uratuję. Nie chcę. Wyjdę stąd sam. Ech, fuj.
Jeśli jednak lew wyciągnął jedną łapę, druga łapa wpadała w błoto. A gdy walczył, pokrył się cały błotem i w końcu się poddał.
Myszo, tonę. Pomocy! Ocal mnie! Chcę wrócić do domu. Proszę, pośpiesz się.
Mysz zebrała największe liście z kauczukowca rosnącego obok nich i położyła je jeden po drugim na bagnie.
Pospiesz się, lwie. Możesz nadepnąć na liście i wyjść.
Ponieważ liście kauczukowca są lepkie od spodu, nie zostaną wciągnięte do bagna. Lew zdołał dojść na ziemię, stąpając po liściach, choć z trudem.
O, myszo, nigdy bym nie przeżył, gdybyś nie pomyślał o tych liściach. Przepraszam, że cię nie doceniłem. Powiedz mi, czego ode mnie chcesz? Od króla dżungli, lwa.
Mała mysz poprosiła lwa o to, aby sarna wróciła do domu. Lew natychmiast przyjął tę prośbę. Bo dzięki tej małej myszce, która uratowała mu życie, zrozumiał wartość posiadania swojego domu o wiele lepiej. I tak sarna wróciła do domu z pięknym ogrodem. Lew zasnął w swojej jaskini, a mała myszka wróciła na swoje wspaniałe śniadanie. Wszyscy opowiadali o wielkim sukcesie małej, odważnej myszki, która stała się legendą. Wilk i siedem małych kóz. Tort niespodzianka. Mała kózka była bardzo szczęśliwa tego dnia, ponieważ były to jej urodziny. Była podekscytowana, bo mama powiedziała, że przygotowała dla niej wielką niespodziankę. Mała koza poszła do swoich sióstr i braci. Aha! Jaką niespodziankę przygotowała mi mama? Be.
Niespodziankę? Nie mogę powiedzieć, nie ma mowy. <laughs>
Daj spokój. Powiedz mi, bracie, jaką niespodziankę zrobi mi mama? Be.
Be. Jeśli powiem, nie będzie już niespodzianką. Nie mogę powiedzieć be.
Ale po drugiej stronie lasu chciwy wilk szukał posiłku dla swojego brzucha. Po chwili wilk zobaczył przed sobą dwa małe jelenie. Chciał zaatakować jelenia z wielkim apetytem, ale podsłuchał rozmowę między nimi i dowiedział się, że wkrótce odbędzie się przyjęcie urodzinowe kózki i będą tam wszyscy.
Hmm, a więc wszyscy będą. <laughs>
Głodny wilk wolał pożreć siedem kóz zamiast dwóch jeleni. Szybko dotarł do koziej chaty. Rzeczywiście szef kuchni panda i kozia mama robili wielkie czterowarstwowe ciasto wypełnione pysznymi cukierkami. Wilk był zachwycony pomysłem ukrycia się w torcie i kiedy koza zacznie zdmuchiwać świeczki, nagle wyskoczy z ciasta i pożre koźlęta. W tym czasie mama wysłała dwie małe kozy po kolejną niespodziankę. Be, weźcie ten balon do naszego przyjaciela słonia i powiedzcie mu, żeby go nadmuchał. Ale pamiętajcie, to jest niespodzianka. Niech wasza siostra tego nie zauważy.
Dobrze, mamo.
Dobrze, mamo. <laughs>
Tym razem wilk wyobraził sobie, że schowa się w balonie, a potem złapie małe kozy. Kiedy to planował, cały czas ciekła mu ślina. Tym razem mama koza zawołała kolejne kózki. Biegnijcie i powiedzcie żyrafie, żeby przyniosła najsmaczniejsze lody w dużym wózku z lodami. Pamiętajcie, że to też niespodzianka. Lody?
Lody? Super!
Super!
Be.
Be! Tym razem głodny wilk planował schować się w wózku z lodami. Wilk schował się w lesie i rozważał, który plan jest najlepszy i pozwoli mu pożreć więcej koźląt. Mijały godziny. W końcu wszystkie przygotowania zostały zakończone, a goście przybywali do ogrodu jeden po drugim. Oczywiście nikt nie wiedział o planach wilka. Mała koza była jeszcze bardziej szczęśliwa, kiedy zobaczyła tyle prezentów. Słoń ledwo niósł ogromny balon niespodziankę, który nadmuchał swoją trąbą i przekazał go kózce. Kiedy kozy zobaczyły balon, próbowały odgadnąć, co było w środku. O, czy w środku jest gigantyczny parasol?
Nie, wygląda jak łapa wilka. Co? Wilk? Nie.
W tym momencie mała kózka nie mogła się oprzeć i przebiła balon z hukiem. Miękka wata cukrowa, która z niego wypadła, bardzo uszczęśliwiła kozy. Haha, to wspaniały prezent! Dziękuję! Mniam, mniam, mniam!
Później żyrafa lodziarz zaprosił małe kuski na pyszne lody. Wszystkie kozy po kolei dostawały lody, ale właśnie wtedy wózek na lody zaczął się trząść. Wszyscy patrzyli na trząsący się wózek ze strachem. Lody fruwały dookoła i nagle pojawił się ich przyjaciel. Niespodzianka! Myślałeś, że nie przyjdę, prawda? O tak! Byłam taka smutna. Be! Kiedy przyszedł czas na ciasto, szef kuchni panda i kozia mama z trudem zanieśli ciasto do ogrodu. To ciasto jest cięższe niż myśleliśmy, pando. Wszyscy goście patrzyli z podziwem na wielki tort. Czy to gigantyczny tort dla mnie? Tak. Chodź pomyśl życzenie i zdmuchnij świeczki. Następnie wszyscy zebrali się wokół tortu. Mała kuska pomyślała życzenie, gdy zdmuchnęła świeczkę. Gigantyczne ciasto rozpadło się i jego kawałki były rozrzucone wszędzie. Z wielkiego ciasta wyłonił się wielki zły wilk. Wszyscy zaczęli uciekać z krzykiem.
Wilk nas wszystkich zje! Uciekajcie! Nas wszystkich zje! Uciekajcie!
W tym momencie było takie zamieszanie, że kozia mama biegała z miejsca na miejsce, by uratować swoje kuski. Głodny wilk złapał trzy małe kuski i uciekł. Moje kuski! Puść je natychmiast, ty zdradziecki wilku! Be!
Możesz biec za mną, ale i tak mnie nie dogonisz. Ha, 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 ha.
Wilk pomyślał, że zniknął bez śladu, szybko uciekając. Ale kozia mama znalazła ślad wilka, podążając za słodyczami upuszczonymi przez swoje kuski. Ale na wypadek, gdyby nie mogła uratować ich sama, poprosiła o pomoc swojego niedźwiedziego przyjaciela. Niedźwiedź zgodził się jej pomóc. W tym momencie, kiedy wilk nie mógł już się dłużej powstrzymać, aby pożreć małe kuski przed jaskinią, nagle usłyszał radosny głos niedźwiedzia.
La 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 la, la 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 la. Co za wspaniały posiłek! Niesamowity smak! Ah, la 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 la, la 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 la. Mmm.
Wilk nie mógł się oprzeć i przywiązał kozy do kamienia. Z ciekawością podszedł do niedźwiedzia.
Co się dzieje, niedźwiedziu? Jaki jest powód tej radości?
O, jest taki biesiadny stół na końcu drogi, że jeśli zjesz choćby trochę, to nie będziesz głodny przez co najmniej rok. Myślę, że też powinieneś zjeść. La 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 la.
Chciwy wilk postanowił posłuchać niedźwiedzia i poszedł.
Arr. Kiedy wrócę, pożrę też kozy. <laughs>
Kiedy jednak wilk tam dotarł, nie widział ani stołu, ani uczty. To miejsce było po prostu pustą krainą na skraju klifu.
Arr. Gdzie są pyszne posiłki?
W tym momencie z kryjówki wyskoczyła mama koza i popchnęła wilka tak mocno, że spadł z urwiska z krzykiem. Mama natychmiast udała się do jaskini wilka i uratowała jej kózki jedną po drugiej. Och, jesteś bohaterką, mamusiu! Be! Kiedy wrócili do świętowania urodzin, wielki zły wilk nie mógł zrozumieć, że to jego chciwość go pokonała. Dawno, dawno temu samotnie w dżungli żył sobie chłopiec o imieniu Mowgli. Gdy Mowgli spacerował po lesie, jego wzrok przykuł złoty blask. Kiedy próbował zobaczyć, co tak błyszczy, zdał sobie sprawę, że to była stara, zakurzona mapa.
Wow, mapa skarbów! Wow!
Mowgli zaczął podążać ścieżką na mapie, aby znaleźć skarb. Z drugiej strony Złotowłosa błąkała się po okolicy, robiąc wianek z kwiatów w swoim ogrodzie. Kiedy radośnie biegała od różowych kwiatów do czerwonych, towarzyszył jej malutki motylek. Jednak nagle zdała sobie sprawę, że zbierając kwiaty zapuściła się głęboko w dżunglę i zgubiła drogę. Zmartwiona usiadła na kamieniu i zaczęła płakać. W tym momencie pojawił się przed nią chłopiec dżungli Mowgli.
Co się stało? Dlaczego płaczesz?
Zapytał Mowgli. Ja <coughs> miałam zrobić wianek z kwiatów, <coughs> ale nagle się zgubiłam. Mowgli powiedział Złotowłosej, żeby się uspokoiła.
Dorastałem w dżungli. Znam dżunglę bardzo dobrze. Zabiorę cię do domu.
Powiedział. Złotowłosa była bardzo zaskoczona faktem, że Mowgli dorastał w dżungli. Więc co masz w dłoni? Zapytała Mowgliego. Chłopiec z dżungli powiedział, że to tajemnicza mapa skarbów i że może mu pomóc, jeśli chce.
Złotowłosa z entuzjazmem przyjęła ofertę Mowgliego i wspólnie zaczęli podążać za mapą. Gdy szli przez las, natknęli się na głęboką rzekę. Mowgli zbudował most z gałęzi drzew i zadbał o to, aby Złotowłosa bezpiecznie przeszła. Po chwili dotarli do wejścia do jaskini. Przy wejściu do jaskini widniały dziwne symbole i znaki. Mowgli dokładnie zbadał mapę i próbował odgadnąć, co oznaczają te symbole.
Te symbole mogą nam coś powiedzieć. Chodź, wejdźmy do środka.
Kiedy weszli do jaskini, trzymali się mocno, żeby się nie zgubić. Gdy weszli do środka, Złotowłosa nagle poczuła, że kamienie pod jej stopami się ruszają. Kiedy Mowgli chwycił Złotowłosą i pociągnął ją, nagle ziemia się rozwarła, a Mowgli został schwytany w pułapkę i zawisł na linie za kostkę.
O nie, Złotowłosa, jestem uwięziony.
Złotowłosa dokładnie zbadała miejsce, w którym leżała lina i szukała sposobu, aby go uwolnić. Wzięła duży kamień i z całej siły uderzyła w drążek. Kiedy drążek się złamał, koła zębate zatrzymały się i Mowgli powoli wylądował na ziemi. Udało się, Mowgli! Jaj!
Jesteś niesamowita, Złotowłosa. Jesteś naprawdę niesamowita.
Po chwili znów zaczęli iść razem do przodu. W końcu dotarli do skarbca znajdującego się głęboko w jaskini. Tam znaleźli starą skrzynię. Kiedy otworzyli skrzynię, zamiast złotych monet zobaczyli dwie połączone ze sobą bransoletki. Mowgli rozwiązał bransoletki i dał jedną swojej przyjaciółce. Tu jest napisane przyjaźń.
Na mojej jest napisane zaufanie.
Oboje przyjaciół jednością i solidarnością przeszło trudną próbę w jaskini i dotarło do prawdziwego skarbu. Po założeniu bransoletek Mowgli zgodnie z obietnicą zabrał Złotowłosą do domu. Ich przyjaźń, która zaczęła się od decyzji o współpracy, dzięki zaufaniu przetrwała na zawsze.